Witam bardzo serdecznie w Gminnym Ośrodku Kultury w Lubichowie wszystkich tych, którzy lubią malować, rysować, szczególnie dzieci. A ponieważ jest zima, to dzisiaj proponuję projekt, czyli obrazek przedstawiający ptaki zimą. Dzisiaj interesuje nas gil. Przygotujemy sobie kartkę białego papieru. Najlepiej, gdyby to był papier sztywny, szorstki trochę, a jeżeli takiego papieru nie macie, dowolną kartkę, którą ustawimy w pionie. Do tego pastele, ołówek, gumka i rozpoczynamy od szkicowania naszego ptaszka. Koniecznie oko okrągłe i światełko w oku. Tak przygotowany kontur ptaka, zaczniemy na nim pracować. Gałązki robimy z trzech kolorów. Zielony, taki ciemnożółty i ciemnobrązowy. Więc biorę ciemnobrązowy, żółty i zielony. Ponieważ y, cień jest zazwyczaj u dołu, od spodu, bardzo mocną kreską brązową zaznaczam spód tej gałęzi. Teraz biorę drugi kolor i nakładam na tą wielką gałąź, żeby za chwilę, za chwilę zabrać zieloną. I teraz czary mary. Paluszek przeciągamy, przeciągamy i pastele układają się tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Ponieważ gałązki jak rosną, to od dołu są grubsze, im wyżej, tym cieńsze.
A teraz pokażę, jak pokazać śnieg na gałązkach i niebo. Czyli śnieg zazwyczaj biały, chociaż wiemy, że śnieg, jeżeli pada jakieś, nie wiem, światło słońca czy inne światło, może być również kolorowy. Ale umówmy się, że na naszych gałązkach będzie niebo błękitne, czyli mam kredkę błękitną. W niektórych miejscach dołożę nieco niebieskiego, a śnieg pozostawię jako białe punkty. Teraz mówiłem o granatowym, czyli niebieskim kolorze. Pokażę, że w niektórych miejscach można zrobić ciemniej. Więc kiedy skończymy pracę, w którą włożyliśmy bardzo dużo serca i nam się bardzo podoba, to w prawym dolnym rogu podpisujemy swoim imieniem i nazwiskiem, ponieważ ja mam długie imię i nazwisko, więc wpisuję tylko literkę S, bo mam na imię Sylwester, i podpisuję nazwiskiem Klamann. I w którym czasie ta praca powstała, ponieważ mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, wpisuję dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Chcę Wam bardzo serdecznie podziękować za, za to, że poświęciliście czas i robiliście to, co najbardziej uwielbiacie robić, czyli malować, czy rysować.
Chciałbym Wam podziękować, ale przede wszystkim chcę podziękować panu Frankowi Lewickiemu, kierownikowi Gminnego Ośrodka Kultury w Lubichowie, który podobne zajęcia przygotowuje dla dorosłych i dla dzieci. Ja mu w tym tylko pomagam. I dlatego, kiedy pojawi się informacja o zajęciach plastycznych, zapraszam do Gminnego Ośrodka Kultury. Dziękuję Wam bardzo. Pa, pa!